Halo? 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 Słychać mnie chyba już dobrze. Halo? Halo? Dobrze słychać.
Halo?
Halo? Halo? Słychać mnie chyba już dobrze.
Halo?
Nie wiem, widzowie, chyba mnie już dobrze słychać. Widzowie, patrzcie, co będziemy dzisiaj grali. Chciałam wam tylko tutaj powiedzieć, że teraz dzisiaj gramy w Minecrafta sobie ogólnie i będę sobie tutaj mój dom, tutaj taki ustrajam sobie mój dom na Game Modzie, powiedzmy. Więc widzowie, mamy modziki w Minecrafcie i będę dzisiaj dla was nagrał odcinki z Minecraftów na modach. Aha, widzicie, widzowie, mody. To jest jednak coś. Wiecie, widzowie, już wczoraj o tym myślałem i dzisiaj się spełniło moje marzenie. Widzicie, widzowie, i trzecia łapka w górę, subskrypcję, jeśli tego nie macie. I nie wiem, piszcie mi tutaj teraz na czacie. Napiszcie teraz mi na czacie, czy wam się takie coś podoba, Bo nie wiem. O kurczę, mnie się teraz ok. Halo. Czekajcie, widzę, muszę sprawdzić na telefonie to. Nie słychać mnie. Słychać mnie, widzowie. I to jest to bardzo... Dobra. Tu włączę słuchawki. Widzicie, widzowie. Patrz, Minecraft na modach, tak o. Się tutaj jakiś dał, patrzcie, widzowie. Krzesełeczko jakieś może takie sklapniemy sobie, to jest takie piękne. Ta gra jest taka piękna z modami. XD, totalne. Ale pogo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nie, prawie bym przecież nie przeszedł. A dobra. Widzowie, to jest tak po prostu budu... Och Boże. A te mody pięknie wyglądają, nie widzowie. O kurczę. Może z panem Harrelsonem jeszcze pogadamy. Tu z panem Harrelsonem. Halo. Tylko słuchawki mi nie działają, więc musicie chwilkę poczekać. Halo.
Jest, słyszę wszystko. Oh my god. W ogóle ja się dzisiaj w Fortnite nie łaziłem. Więc możemy za niedługo wbić do Fortnite. I potestujemy sobie tu różne mody może jakieś, patrzcie. Jakieś zwierzęta dziwne. Nie. 1, 2, 3, 4, 5. Nie mówcie widzowie nikomu mojego kodu. Nie, dobra, nie działa. Źle pisałem 1, 2, 3, 4, 5. Dobra. Co to jest, widzowie? O Boże. Dobra, to powiedzmy sobie teraz odłożymy, bo to nie, w sumie nie potrzebne teraz. To jajko wziąć tutaj, hyc, hyc. Wszystkie jajka sobie potestuję, nie? Tych modów. O, tu jest jakieś, patrzcie, jakie bije. O, jakie to piękne jest, to widzicie? Tutaj jest, nie wiem już co. To jest kwiatek jakiś? O, byk! Byka mamy. Ale patrzcie. <gasps> Jeszcze to. Oj, ja pierniczę. Dobra, cały świat niszczymy. Dobra. Wywalone. Cały świat widzowie niszczę. Widzicie? Ja tu jest takich zwierzątek z modami. A, mam ich z modów. Wow. Ale to kokos wygląda, widzowie. Widzowie, dawajcie, palnijcie tą piękną łapkę w górę za to, co teraz tutaj robię i że specjalnie dla was instaluję modziki. Więc postaram się, ja się dla was staram i szukam coraz więcej modzików. Właśnie ogarnąłem, bo dzisiaj od dzisiaj mam te mody i właśnie teraz sobie ogarniam modziki. Więc pogo, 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 pogo. O kurde. O, tu giną. Bo ta lawa bije, patrzcie. To ich bije. Biedne zwierzątko. Siema, byk. Byk. Dobra, widzowie, kończymy streama, bo chyba